Tragedii ciąg dalszy, pan Ding wypadł z top 10 na świecie. Swego czasu Ding był znany jako bardzo, bardzo solidny zawodnik. Ma przecież na koncie 100 partii bez porażki na tym topowym poziomie. Zagrać 100 partii i ani jednej nie przegrać, to jest naprawdę nieziemskie osiągnięcie. Natomiast tutaj Nakamura wyciągnął wariancik, który grywał już wcześniej, więc raczej nie było to wielkie zaskoczenie. Tutaj najczęściej zawodnicy wybijają hetmanem. Nakamura zdecydował się na skoczek F6 i odbił sobie po prostu skoczkiem. Biały tutaj kontynuuje rozwój, no i doszło do takich oto wymian. Więc widać, że centrum zostało całkowicie wyzerowane. Jeszcze dodatkowo trzeba tutaj zwrócić uwagę na fakt, że jakieś motywy związane z goniec B4 mogą się pojawić, więc biały pod tym względem musi być czujny, aczkolwiek ogółem trzeba stwierdzić, że ten hetman stoi na C3 całkiem dobrze. Poza tym motywem raczej nie ma jak tego hetmana na ten moment atakować, więc wszystko wygląda naprawdę bardzo zdrowo. No i tutaj Ding pryncypialnie podchodzi do tematu, więc zajmuje centrum. Nakamura odpowiada ruchem A6, co jest raczej rzadko spotykane. E6 było częściej grywane. I teraz ciężko powiedzieć właściwie, jak biały powinien się rozwijać dalej. Chyba jakiś goniec C4, goniec D2, żeby wieżę szybko wprowadzić do akcji i jakiś tam symboliczny plusik po stronie białego będzie. Nic spektakularnego, ale delikatnie przyjemniejsza pozycja. Natomiast tutaj Ding zagrał dosyć zachowawczo, zagrał goniec E2 i Nakamura odpowiedział sobie po prostu ustawiając się symetrycznie. Niestety według mnie Ding przynajmniej na tym turnieju się nie podniesie. Na koniec nagrania podam wam przykład, dlaczego tak mi się zdaje. Miejmy nadzieję, cały czas trzymam kciuki, żeby do listopada się wykurował. Nie wiem, no kurczę, ciężko powiedzieć, co tutaj może mu pomóc, bo no nie grał dosyć długo w szachy, to nie pomogło. Coś tam w wywiadach mówił, że problemy zdrowotne, z którymi już się uporał, no ale też wydaje się, że to nie pomogło, także nie mam zielonego pojęcia, co mogłoby mu pomóc, ale miejmy nadzieję, że do tego meczu o Mistrzostwo Świata się ogarnie. Tutaj roszada w sumie bardzo logicznie wygląda, tak, żeby się obronić przed tym motywem. Ding zagrał A3, co jest znowu dosyć takie wolne.
No to Nakamura się tutaj rozkręca i trzeba powiedzieć, że podejście Hikaru jest dosyć ryzykowne, bo on na dłuższą chwilę zostawia tego króla w centrum, ale Ding nie ma jak tego króla zaatakować, przynajmniej nie jest to takie proste, a z drugiej strony toczy się tutaj walka o pole D4. Jeżeli Nakamurze uda się tego skoczka wtrynić na D4, no to Ding będzie miał tutaj naprawdę grube problemy. I w partii roszadka wieża C8. I znowu widać, że to skoczek D4 wisi w powietrzu, po prostu z atakiem na tego hetmana. I właśnie dlatego goniec lepiej by stał na C4 niż na E2, ponieważ teraz jakiś skoczek D4 no w żadnym wypadku nie jest groźne, po prostu można wybić. Bicie tutaj też nie będzie groźne, no bo wtedy zawsze atak na F7, więc ten goniec na E2 stoi po prostu źle. I tutaj Ding stwierdził, że te problemy po linii C są jak najbardziej realne i w związku z tym postanowił odejść. Ale to jest kolejne takie dosyć pasywne zagranie i wiadomo, że zawodnik kalibru Nakamura czegoś takiego po prostu nie odpuści. Więc Nakamura dostał tę inicjatywę i teraz ją rozwija. Więc w partii skoczek A5. Znowu ten hetman musi uciekać. Uciekł z szachem, no to Nakamura jeszcze bardziej się tutaj rozkręca. No i teraz przeszli tutaj panowie do takiej końcówki. No, goniec bije D1 byłoby lepsze, bo zabezpiecza pole B3, choć pozycja i tak jest niezwykle nieprzyjemna. No ale powieża D1 to jest po prostu tragedia. I zatrzymajmy się tutaj na moment. Białymi po 16 posunięciach Ding dostał bardzo nieprzyjemną, żeby nie powiedzieć znacznie gorszą końcówkę. I coś takiego no, na tym topowym poziomie po prostu nie ma prawa się zdarzać. Zobaczcie, biały poszedł hetmanem na D4, ten hetman się tutaj pałętał, no zrobił co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ruchów i finalnie skończył na wyjściowym polu i po prostu został wymieniony. Więc to nie są takie błędy kalibru, wiecie, 2800 elo, że jakaś tam tycia niedokładność i przeciwnik dociska śrubę w oparciu właśnie o tę słabość. To są takie błędy, no można powiedzieć, że dosyć prymitywne. No, to jakaś pierwsza, druga lekcja szachów, że jak latasz dużo hetmanem na starcie partii, no to po prostu będziesz miał z tego tytułu problemy.
I no, dodatkowo biorąc pod uwagę, że Ding miał tutaj białe, no to podwójnie kiepsko to wygląda. I teraz Ding postanowił podciągnąć króla. To ma sens, żeby ten goniec był broniony, ponieważ dopóki goniec jest niebroniony, no to skoczek nie może się ruszać. Teraz jakieś tam groźby się pojawiają, no ale to są takie nijakie groźby. Nakamura w bardzo prosty sposób się obronił. W ogóle dosyć przykre jest to, jak się patrzy właśnie na te partie Dinga. Mówiłem wam wczoraj o tym konfesjonale. W trakcie tej partii Nakamura poszedł właśnie do konfesjonału i opowiadał o tej partii, no i powiedział, że no, dosłownie jemu przykro się na to patrzy, co tutaj Ding wyprawia, więc jeżeli podczas partii no jesteś cieniem samego siebie na tyle, że aż przeciwnikowi się robi przykro, no to widać, że naprawdę ta kariera Dinga w złym kierunku idzie. No i teraz w partii mamy wieża D3. Goniec się wycofał, skoczka zabezpieczył i muszę powiedzieć, że podoba mi się, jak tutaj Hikaru podszedł do tematu, ponieważ Hikaru nie zrobił nic fikuśnego. Po prostu zgarnął gońca i teraz ma parę gońców plus ogromną kontrolę w tej pozycji, ponieważ ten skoczek, no dobra, gdyby ten skoczek wtrynił się tutaj, co na pierwszy rzut oka nie jest takie nie do zrobienia, gdyby ten skoczek faktycznie wtrynił się na D5, pozycja białego jest świetna, ale ten skoczek na zawsze będzie musiał stać na D2, żeby oczywiście bronić przed tym związaniem. Druga sprawa. Zauważcie, że Nakamura mógł pozbyć się czarnopolowego gońca. Przecież ten jego skoczek stał na B3, cały czas bicie na C1 było możliwe. Ale Nakamura ma świadomość, że ten goniec z jednej strony jest ograniczony przez piony czarnego, z drugiej strony jest ograniczony przez piony białego. Więc ze strategicznego punktu widzenia Nakamura tutaj podszedł do tematu naprawdę wybitnie złośliwie. No coś pięknego. I tutaj wieża C3 daje jeszcze jakieś szanse na przeżycie, natomiast biały gra F3, jeszcze bardziej osłabiając czarne pola. Wieża czarnego wtryniła się na C2, teraz goniec jeszcze wtrynił się na C4. No biały jest tutaj powiązany z każdej strony i Nakamura wyliczył sobie taką sztuczkę. Sztuczkę, która obiektywnie nie była najlepszym pomysłem, ale była wystarczająco dobra. Ding się wystraszył i tego gońca nie zbił. Chociaż tutaj ciężko go winić, bo zobaczcie, jak wygląda ta pozycja.
Czarny ma pełną kontrolę i wydaje się, że wieża E2, wieża D2 jest po prostu po zawodach, że czarny się tutaj zdwoi i po prostu nie ma co zbierać. Okazuje się, że rzutem na taśmę biały jest w stanie zabezpieczyć pole D2, oddać nawet tego piona z linii A i tutaj z pionem mniej się bronić, ponieważ goniec na zawsze będzie bronił na B4, a co za tym idzie pole A5 będzie zabezpieczone, więc czarny nie ma jak wytworzyć wolnego pionka. Więc ta pozycja przy precyzyjnej defensywie jest do przeżycia, no ale nic dziwnego, że Ding, patrząc na beznadzieję tamtego ustawienia, no to zdecydował się na to nie iść, ale tutaj jest po prostu jeszcze gorzej. Tutaj jest po prostu jeszcze gorzej, bo te gońce są po prostu przepotężne. Teraz, kiedy te gońce już wjechały do obozu białego, no to biały po prostu nie ma figur, które mogłyby z tymi gońcami jakoś rywalizować. I teraz G3, goniec E3, A4, to oczywiście bardzo rozsądne, szuka tutaj aktywności Ding, ale no aktywność czarnego jest znacznie potężniejsza i biały po prostu nie ma się gdzie ruszać. I w taki komfortowy sposób Nakamura po prostu zdobył pionka. Są oczywiście różnopolowe gońce, co daje jakieś tam szanse walki o przetrwanie, ale pion E4 jest przyklejony do białego pola, więc ciężko go będzie bronić. No, goniec zawsze gdzieś tam jest w stanie go zaatakować. I druga sprawa, ta wieża jest piekielnie aktywna. I w partii właśnie atak na pionka, no i atak na H2. I teraz trzeba powiedzieć, że nie jest to proste do realizacji, tym bardziej, że Nakamura miał mniej czasu, ale fajnie tutaj Nakamura przygotował się, idealnie ustawił sobie wszystkie figury. No i co tutaj Nakamura szykuje? Oczywiście to jest takie klasyczne testowanie przeciwnika. Trzeba sprawdzić, czy przypadkiem Ding sam z siebie nie zrobi czegoś głupiego, ale nie zrobił. Więc finalnie Nakamura zagrał G5, żeby albo wytworzyć wolnego piona na linii H, albo przycisnąć na H4, żeby po prostu wytworzyć drugą słabość i żeby tę drugą słabość atakować. Goniec D2 w partii bicie, szachulec. No i tutaj król C3 sprawia, że no po prostu nie da się obu tych pionów wybronić. W partii poszło goniec C5. No i teraz tak, no niby pion na czarnym polu, więc wydawałoby się, że jakoś takoś się uda obronić, ale w praktyce okazuje się, że figury białego no po prostu są całkowicie nieskoordynowane. Dlatego po tym szachu Lepiej było odejść królem w tę stronę, żeby gońca przestawić na E1. I tutaj pozycja dalej jest bardzo kiepska, ale biały jeszcze żyje. Tutaj jeszcze biały zabezpiecza tego piona H4, więc jeszcze można walczyć dalej. I tutaj no, tej idealnej koordynacji nie ma, więc pogoniec B5, Ding po prostu się poddał. I na liście rankingowej dzieje się bardzo dużo, mianowicie Nakamura tym zwycięstwem wrócił na 2800 elo i jest teraz drugim zawodnikiem na świecie. Mało tego, Carlsen wkurzony, rozpędzony po porażce z Praggnanandhaa pokonał teraz Alirezę, więc wrócił na 2830 elegancko. No ale niestety zobaczcie, co się dzieje tutaj. No miejsce 13, 14 oczek w plecy. No to jest po prostu tragedia. No myślę, że to słowo jak najbardziej tutaj pasuje. Właściwie dziwię się trochę, jak bardzo co po niektórzy się wkurzają, że wyczyny Dinga są negatywnie oceniane. No jeżeli ktoś gra wybitnie, no to <laughs> fani szachów piszą, że gra wybitnie, jak gra tragicznie, no to piszą, że gra tragicznie. Nie wiem, dlaczego niektórzy oczekują, że szachiści będą dostawali tylko pochwały, a jak coś idzie nie tak, to nikt nie będzie nic pisał. No to jest głupie po prostu według mnie. Natomiast zobaczcie sobie na statystyki. Na tym etapie Dingowi jest znacznie, znacznie bliżej na przykład do Jana Krzysztofa Dudy niż do nawet Caruany czy Nakamury. O Carlsenie nie wspomnę, więc no cóż, mistrz świata ewidentnie się tutaj załamał i nie sądzę, żeby w tym turnieju się podniósł. Z własnego doświadczenia wam powiem, jak ja grywałem sobie różne turnieje i miałem 3 przegrane z rzędu, to już ciężko się było podnieść, a na turniejach, które ja gram, to jak przegram kilka partii z rzędu, to dostaję łatwiejszego przeciwnika. Tak to działa na turniejach otwartych. Natomiast na takich topowych turniejach, no nie jest tak. Przegrywasz i tak dostajesz turbo silnego zawodnika. Więc nie ma czegoś takiego, że będziesz miał dwie łatwiejsze partie, zgarniesz 2 punkty, poczujesz się lepiej, wrócisz do pełni sił. Tutaj przegrasz 3 partie i dostaniesz Magnusa. Na Magnusie naprawdę ciężko będzie się odkuć. Druga sprawa, jeżeli w zamkniętym turnieju zawodnicy widzą, że idzie ci tragicznie, że no zdecydowanie nie jesteś w formie, to tym bardziej będą na ciebie polowali. Jeżeli zawodnicy w takim turnieju widzą, że jesteś akurat w topowej formie, to nie będą próbowali zbytnio ryzykować z tobą, zbytnio coś poddymiać. Ale jeżeli widzą, że jesteś w tragicznej sytuacji, no to rzeczywiście musisz liczyć na to, że każdy będzie próbował nabić sobie na tobie punkty. Więc bardzo dużo się dzieje w tej tabeli w szachach klasycznych. No, mistrz świata wypadł z top 10. No powiem tak, wydaje mi się, że za mojego życia to czegoś takiego nie było, żeby mistrz świata był poza top 10, no bo wiadomo, Carlsen był mistrzem świata przez prawie 10 lat, wcześniej Anand. Anand grając już z Carlsenem nie był top 1 rankingowo, no ale był w czubie cały czas, więc kurczę, no to taka sytuacja, no nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że ta załamka Dinga pójdzie w aż tak tragicznym kierunku.